Dzień dobry, przepraszam.
Dzień dobry.
Szukam swojej znajomej, Nina Gordon. Przywieźli ją dzisiaj.
Tak. Ale bardzo mi przykro, niestety nie ma możliwości odwiedzin.
Ale jak nie ma możliwości odwiedzin, to nikt nie może jej zobaczyć?
Tylko rodzina.
A ojciec dziecka?
A jest pan ojcem?
Dziękuję.
Ale ty poważnie tak robisz?
No, ale każdy by tak robił.
O, chodź.
Poczekaj, a to za co?
No, tak się troszczysz o Ninę. Ja jestem pod wrażeniem, naprawdę.
Przestań, bo się zaczerwienię.
No, pomimo, że wasza relacja jest raczej skomplikowana.
Raczej bardzo. No ale to jest chyba normalne, że jej współczuję. Została sama w ciąży. A ja bardzo dobrze to znam.
Naprawdę?
Mój były mąż prawie cały czas zostawiał mnie samą. Nie miałam nikogo.
Nie wiedziałem, przykro mi.
Więc bardzo fajnie, że Kowalczykowie o nią dbają. I ja czuję, że też w jakiś sposób powinnam pomóc. Tylko nie wiem jak.
W takim razie zrobimy tak. Ja będę się o nią troszczył za ciebie. Będę do niej zaglądał w przerwach w pracy. Może tak być?
Super.
Cześć, kochanie.
Adaś, cześć. A co ty tu robisz?
Pomyślałem sobie, że nie chcę cię z tym wszystkim zostawiać. Cześć. Cześć. Przeszkodziłem?
Nie.